Cześć! Zwykle jest tak, że gdy w moim warsztacie modelarskim coś nie domaga, nad problemem pochyla się moja żona. Tak sfinansowała mi już ściankę na farby i areograf. Wszystko to oczywiście usprawniło mi pracę i raczej więcej do szczęścia nie potrzebowałem. Do czasu, gdy hobby zaczęło pochłaniać mi większość wolnego czasu, a dni stawały się coraz krótsze. Pojawiła się wtedy zmora wszystkich malarzy figurkowych, cienie na modelu. Miejsca, których nie widzimy, czy już są odpowiednio pokryte warstwą farby, a nawet czy w ogóle jest tam jakaś farba. Rozwiązanie jest proste. Światło padające na model ze wszystkich stron, najlepiej równomierne. Z początku radziłem sobie tanimi lampami LEDowymi, ale niestety z czasem zaczęły świecić w różnych barwach i z różnym natężeniem. I tu ponownie wkroczyła moja żona z prezentem w postaci dziwnie wyglądającego wynalazku od firmy Green Stuff World, która produkuje wszystko, co potrzebne do naszego hobby. O istnieniu tej lampy wiedziałem już wcześniej od kolegi z pracy, który używa jej podobnie jak ja do malowania figurek. Prócz lampy dostałem również dedykowany uchwyt do smartfona, aby wygodnie nagrywać postępy pracy. Po 2 tygodniach użytkowania opowiem, co jest takiego fajnego w tej lampie, a co można by poprawić, ale po kolei. Najpierw trochę suchych parametrów, które mogą jednak przesądzić o zakupie lub też nie tego produktu. Mamy więc tutaj 78 LEDów upiętych na taśmie, szerokość pomiędzy stopami lampy to 63 cm, wysokość od stołu do łuku świetlnego to 36 cm. Temperatura światła chłodna, biała, jasność regulowana. Producent obiecuje nam oświetlenie w zakresie 180 stopni, co teoretycznie powinno rozwiązać problem cieni na modelach. A więc zobaczmy, czy jest tak w praktyce. Lampa spakowana jest w naprawdę niewielkie pudełko, ale szybko wychodzi na jaw dlaczego. Mamy więc osobnie LEDy z elementami montażowymi, stopy z podkładkami, zasilacz z pokrętłem jasności i na koniec obudowa w kształcie łuku rozbita na kilka segmentów łączonych na wcisk. W konsternację wprawił mnie brak instrukcji montażu. Na szczęście okazało się, że jest on nadrukowany po wewnętrznej stronie pudełka. Ot taka oszczędność producenta. Obudowa lampy jest dobrze spasowana, sam łuk montuje się dosyć prosto i intuicyjnie. Jedyny problem pojawia się przy montażu paska LEDowego. Te małe plastikowe blokady LEDów mają tendencję do wypadania, jeśli wciśnie się je na łączeniu segmentów obudowy. Warto więc postarać się o podklejenie np. jakąś taśmą lub po prostu przykleić pasek z LEDami do obudowy, ale to skomplikuje później wymianę paska na nowy.
Pozostała już tylko zaślepka na kabel i montaż nóżek. Do testu oświetlenia wybrałem jak najbardziej skomplikowany model z Warhammera, jaki miałem, z dużą ilością elementów wystających, które tworzą większy lub mniejszy cień. I powiem Wam, że wow, poczułem się, jakbym pierwszy raz oglądał detale na tej figurce. Dla porównania spójrzcie, jak świeci zwykła lampa biurkowa ustawiona nad modelem. Po figurce pora na elementy makiet. Tu jest trudniej, bo wydruki są czarne, ale o dziwo pierwszy raz bez problemu rozpoznawałem miejsca, gdzie pomalowałem już matowym czarnym podkładem. Jednak żeby lampa spełniła swoje zadanie, trzeba ją czasami przestawić. Tu duży plus, że nie jest przykręcana, a stoi po prostu swobodnie na biurku, nie zabierając dużo miejsca, pomimo że stopki są dwie. Z minusów w początkowym użytkowaniu może doskwierać zapach przepalanego plastiku lub gumy. Na szczęście po kilku dniach problem znikł. Może również przeszkadzać brak regulacji wysokości lampy. Chociaż makiety, które drukuję, jak na razie mieszczą się bez problemu, to można w przyszłości pomyśleć o dodrukowaniu jakiegoś dodatkowego segmentu lub innej stopy dla lampy. Parę słów jeszcze o uchwycie do kamery. Sam montaż jest na śrubach i plastikowych elementach, wyglądających podobnie jak większość gadżetów do GoPro. Fajnie, że można to zamontować w dowolnym miejscu na łuku, również z boku, ale przydałaby się jakaś przedłużka, aby uchwyt był niżej nad blatem, bo figurka jest dosyć daleko od obiektywu. Albo to może ja maluję nisko nad stołem. Kolejna rzecz do dodrukowania. Podsumowując, czy warto wydać pieniądze na tą lampę? Pomimo że dostałem ją w prezencie, to nie mam wątpliwości, że tak. Zwłaszcza jeśli znajdziemy ją w cenie nieco poniżej 300 zł. W miarę solidne lampy z regulowaną wysokością do naszego hobby kosztują już odczuwalnie więcej, jak na przykład często wybierane lampy Wellman. Nurtuje mnie jeszcze pytanie, jak z solidnością wynalazku od Green Stuff World, zwłaszcza z diodami, ale to już niestety wyjdzie z czasem. Dzięki wielkie za obejrzenie tego trochę suchego materiału. W kolejnym filmie wracam już do figurek i makiet. Hej, cześć!